Hejka, dzisiaj pokażę prezentację mojej pralki Bosch V P L, taką ma czystą szufladkę, tutaj się klika i wyjmuje. Takie ma czyste wnętrze. To zawsze woda i ją się powinno wylewać. Tak. Tutaj mam programator. Program czytał, wiem, że się nagrywa. Tak jest. No. Opcja wyświetlacz. Tak się świeci, jak się go włączy. Tutaj takie pierdoły. Nalepka filtra, nalepka samouczka. Fartuch. Duży problem, tak jak w P S-ie. Widzicie? Taka dziurka. I to jest taki bęben. Wtyczkę to ma tam. I więcej nie pokazałam pralkę w jedną minutę. Czekajcie, patrzę, mam za trzy, cztery. I